Siemanko wszystkim, z tej strony Mati i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o taktykach, ponieważ chyba nie udało mi się nigdy nagrać tego odcinka, a on jest bardzo ważny dla Was, bo jest to jedna z takich umiejętności, która występuje w grze, której wielu graczy źle używa lub wcale nie używa, a powinniśmy się na tym skupić, ponieważ to daje bardzo dużego boosta do zadawania obrażeń i do właśnie grindowania się w wojennych maszynach, żeby jak najwięcej yy, zdobywać. I słuchajcie, ogólnie o co chodzi z taktykami? Taktyki, to jak mamy w prawym e, rogu, mamy taką ikonkę. I tutaj możemy mieć aż trzy paski taktyk różnych. Pierwszy pasek jest za darmo, kolejne dwa kosztują pięćset golda, więc warto sobie je odblokować. Wchodzimy sobie tutaj na ustawienia. I tutaj mamy mniej więcej plan pierwszy. Mamy też plan drugi, ja go nie odblokowuję, bo nie mam tyle tych taktyk aż zrobionych, żeby sobie tak swapować, tak jak z armiami. Więc mam sobie to na spokojnie tylko na tym pierwszym planie trzy zestawy. Pierwszy zestaw jest darmowy, tak jak mówiłem, dwa kolejne zestawy są, kosztują pięćset golda. I teraz słuchajcie, taktyki, mamy tutaj taki specjalny budynek, Akademię Wojskową i tutaj mamy wszystko w tych taktykach. Dzielimy te taktyki przede wszystkim na cztery takie rangi. Szary, zielony, niebieski, yy, potem mamy jeszcze, znaczy zielony, niebieski, fioletowy i legendarny, czyli tam mamy zwykłe, rzadkie, epickie, legendarne. I standardowo legendarne są najlepsze, zwykłe czy te, e, tak, zwykłe są najgorsze, ponieważ mają najmniejsze parametry. Są często umiejętności, tak jak tutaj mamy na przykład trzy razy boost do artylerii i legendarny jest taki sam, po prostu ikonka, tylko troszeczkę inny kolor i na przykład on daje boosta czterdzieści procent, dwadzieścia procent, na przykład siedem procent i na przykład dwadzieścia procent, czyli te widełki się nam zmniejszają, ponieważ możemy też inaczej je ulepszać, ale o tym przejdziemy sobie później. Słuchajcie, taktyki, mamy tutaj symulację taktyczną, co dwa dni mamy gwarantowaną jedną taktykę darmową, co dwadzieścia e, tych naszych symulacji mamy epicką lub legendarną, więc to jest bardzo fajne, jak ktoś ma szczęście, no to szybciej wylosuje te legendarne lepsze. Ale jest to loteria, tutaj mamy podgląd nagród, jak to wygląda, plus jakieś tam pewnie szanse mamy procentowe, więc wiecie, że na samą procentową legendarną jest na podstawowym, takim zwykłym naszym jest zero przecinek dwadzieścia trzy, a w gwarantowanych mamy jeden przecinek sześćdziesiąt dwa, no to nie jest to jakoś bardzo dużo, no ale jest. Słuchajcie, żeby w ogóle takie taktyki, te symulacje taktyczne robić, to musimy zdobyć takie kupony. I te kupony zdobywamy z tego, że codziennie wykonujemy zadania. I w momencie, kiedy wykonamy ten limit dziennych zadań, bo i tak je wykonujemy te misje codzienne za sto dwadzieścia, tutaj mamy tą nagrodę kupon symulacyjny. Więc w miesiącu zdobywamy takich kuponów gwarantowanych trzydzieści. Policzmy sobie, że miesiąc ma trzydzieści dni. Mamy ich trzydzieści, plus na koncie V I P możemy sobie kupić co tydzień pięć dodatkowych mm, tych kuponów symulacyjnych za, to jest za po prostu bodajże naftę, więc, e, czy przepraszam, za ropę, więc to jest dodatkowo około pięćdziesiąt na miesiąc. Ja mam ogólnie taką taktykę, że ja sobie zbieram e, co miesiąc te pięćdziesiąt sześćdziesiąt kuponów i później jak wchodzi ten event, że raz na bodajże na miesiąc jest tak, że możemy wylosować jakieś fajne, legendarne, to w tym momencie ja je wykorzystuję, bo dodatkowo, że je wykorzystuję, to jeszcze mam szansę zdobyć tą super legendarną taktykę i to wydaje mi się, że jest bardzo opłacalne i też Wam radzę tak robić. I teraz słuchajcie, jeżeli wchodzimy sobie na taktyki, mamy podręcznik taktyk. Tutaj mamy podzielone na pięć różnych typów tych taktyk. Tutaj mamy zaatakuj. To są bardzo fajne taktyki, bo one zadają obrażenia. O nich przejdę, a w sumie mogę od razu je omówić. Ja je bardzo często stosuję, ponieważ one wykorzystują przede wszystkim, e, czyli ja je wykorzystuję do niszczenia jednostek, które targetują moją bazę jako pierwszą. Jest to albo piechota, albo super heavy. Na końcu tego filmiku pokażę Wam taki krótki, instruktażowy filmik, krótki, jak fajnie jest to przy zastosowaniu tej taktyki. Nie wiem, czy to był nalot, czy granat burzący. Możecie całkowicie zmienić jakby sytuację przy obronie bazy. I tam będzie już końcowy wynik też pokazany, więc doczekajcie do końca, albo sobie już teraz przewincie, jak chcecie i tam sobie zobaczycie. Mamy taktyki obronne. Tutaj ja je wykorzystuję przede wszystkim do tankowania mojego S H. To najczęściej jest wykorzystywana. Mamy wzmocnienia. Te wzmocnienia są bardzo dobre, zwłaszcza te legendarne. Ja mam na epickich, mam na poziom e, piąty, czyli wzmacniam swoją bazę o dwadzieścia, zwiększenie po prostu bazy, e, odporność na muru, na obrażenia o dwadzieścia procent to jest bardzo duży boost, plus zwiększenie obrażeń też o dwadzieścia procent. Niestety tutaj nie mam po prostu tego ulepszonego, więc tutaj mi się jeszcze troszeczkę to będzie grindowało. Osłabienia, ja rzadko z nich korzystam, ale też dają radę. No i specjalne, tutaj mamy właśnie kontrolę przestrzenną. To jest głównie to do tego, jak cię będą bombardować myśliwce, czyli bombowce, to zakładasz sobie to i tam na dwie minuty masz spokój, bo tam cały czas będzie H P brane przy tym, więc przeważnie przeciwnicy odlatują i dwie minuty masz czas, żeby się tam przeorganizować na obronę lotniczą. Ja to czasami to wykorzystuję po prostu. I teraz tak, ogólnie rzecz biorąc, tutaj jak sobie robimy, to możemy sobie ulepszyć te taktyki. Jak będziemy mieć dwa razy tą samą taktykę, to dostajemy, albo dostajemy jakąś część, każda taktyka ma jedną na dziesięć części bodajże, to sobie ulepszamy. Tutaj sami widzicie, że żeby ją ulepszyć, to ja musiałem mieć pięć razy tak, taktyk, taktyk, czyli w sumie pięćdziesiąt kuponów i epickie się ulepsza na piąty poziom, e, rzadkie, czyli te niebieskie na czwarty poziom i zielone się też ulepsza na ten czwarty poziom. Legendarny też ulepsza się na piąty poziom, czyli masz albo do wyboru czwarty poziom, albo piąty. W wypadku na przykład mam ostrzał burzący, tutaj mam maksymalnie tylko rozwinięty do poziomu drugiego, na ten moment mam tylko dwadzieścia jeden procent. Docelowo tutaj sobie wejdziemy, będzie aż o trzydzieści procent więcej obrażeń, plus mamy tutaj fajne inne bonusy. Zwiększa cztery odporność na obrażenia i wydłuża czas trwania taktyki o osiem minut, to jest bardzo fajne. W przypadku na przykład jak mam tutaj ten nalot, to jak tutaj sobie wchodzimy, to tutaj tylko zwiększa nam obrażenia i nic więcej. Przy legendarnych mamy często jakieś fajne bonusiki, które ta taktyka nam dodatkowo daje. Słuchajcie, są naprawdę super taktyki legendarne. Ja na przykład y, poluję na takie taktyki, które... Zresztą ja was o, zaraz sobie o nich opowiemy, bo tutaj będziemy mieć bodajże cały spis i podgląd. Słuchajcie. Ogólnie legendarne są najlepsze, ponieważ one na przykład zwiększają tarczę. Przykładowo tutaj tarcza mamy sobie zwiększenie o dziesięć tysięcy, tak? Zwykła tarcza, którą ja mam y, założoną u siebie, zwiększy mi o bodajże sześć tysięcy sześćset. dziesięć tysięcy, no to masz ponad pięćdziesiąt procent więcej, nawet więcej, nawet sześćdziesiąt procent jest więcej, to jest huge boost do tego, aby po prostu to wykorzystywać, więc jak będziecie stosować tą taktykę, że będziecie sobie raz na miesiąc zbierać i możliwość wykorzystania tego w mie-, w dniu, w którym jest ta legendarna, legendarny event, to jak najwięcej tego będziecie mogli zdobywać. I słuchajcie, omówimy sobie za chwilę moje ustawienie, ale chciałbym jeszcze d-, przejść tutaj do tego, że jeżeli mamy zbyt dużo, na przykład, e, mamy ten sklepik zmiany, jeżeli na przykład już zdobędziemy swoją taktykę na piąty poziom, to później możemy sobie jakby przekształcać te dodatkowe fragmenty na, e, te złote i szare, e, żetoniki. Złote to są legendarne, szare to są pozostałe epickie, to są rzadkie i to są zwykłe, tak? I później sobie na przykład tutaj skasujemy, dostaniemy do pięć, trzy żetony, tu mamy ten sklepik. <coughs> Przepraszam bardzo. I tutaj nie ma nie wiadomo jak fenomenalnych nagród, ale jak ci się uda nazbierać pięć tysięcy, to masz dodatkową pakiet legendarnej. Ja tutaj najczęściej chyba kupowałem skrzynki, jak miałem bardzo dużo tej szarej, bo tutaj jakby już nie po dziesięć tysięcy zanim ja nazbieram, to troszeczkę mi minie, więc no jakby wykorzystywałem to czasami na skrzynki albo na klucze, jak potrzebowałem. I to jakby jest wszystko już omówione, jeżeli chodzi tak clue o te taktyki. I teraz moje ustawienie, dlaczego ja takie mam. W pierwszym pasku zestawienia mam tutaj umiejętności, które zadają obrażenia, których najczęściej wykorzystuję przy, yy, niszczeniu, przy jak ktoś atakuje moją bazę, to niszczeniu tej pierwszej jednostki, która zaczyna atak. Jest to nalot lub granat i tutaj jest, można jeszcze mieć, zdobyć bodajże z dwie albo trzy inne fajne umiejętności. Wtedy ten wyleci i ten napalm wyleci, to zostanie i tutaj będą dwie do zamiany, ale nie mam na razie nic innego, więc sobie zostawiłem ten zestaw tutaj w takiej postaci, jakiej jest. Zestaw numer drugi to jest zestaw boostujący moją bazę. Jeżeli, e, na przykład ocenię, że lepiej jest mi zboostować bazę niż zniszczyć pierwszą jednostkę. A kiedy jest lepiej zniszczyć pierwszą jednostkę?
Wtedy, kiedy jest na przykład jeden S H i dwadzieścia artylerii i ty wiesz o tym, że jak ten S H zniszczysz, to później te masz wszystkie targety na artylerię. I to jest bardzo łatwy wybór. A w momencie, kiedy ob-, objeżdżają cię na przykład dwie <coughs> przepraszam najmocniej, dwie grupy armii z S H, czyli masz trzydzieści S H plus dwie albo trzy grupy artylerii, to jest bardzo duża szansa, że twoja baza i tak przekieruje się bezpośrednio na kolejnego S H, więc pierwszy S H, że go zniszczysz, nic ci nie da, więc wtedy ja boostuję sobie właśnie bazę. Tutaj mamy między innymi boosty związane z zwiększeniem odporności na obrażenia, zwiększeniem obrażeń z całego garnizonu lub boostuję jedną z moich najlepszych artylerii, żeby zadawała jak najwięcej obrażeń. Trzeci zestaw to jest zestaw, który boostuje mojego S H, kiedy ja atakuję przeciwną bazę. To jest już wspomniana tarcza, dwie umiejętności zwiększające, e, minimalną, e, od, od, odporność oddziału na zwi-, na jego minimalizację wybuchu. I tutaj mamy tą umiejętność, która zwiększa nam, przyspiesza nam regenerację jednostek w bazie, kiedy na przykład stracimy troszeczkę za dużo, bo źle wyjechaliśmy artylerią, ono nam się przydaje, lub ta umiejętność zakłócenie elektromagnetyczne, która dezaktywuje używanie na twojego S H innych taktyk na osiemdziesiąt sekund. Ja ją bardzo często używam, ona jest o wiele lepsza niż ta tarcza w momencie, kiedy, e, przeciwnik jest aktywny, bo on też będzie targetował najprawdopodobniej nasz, e, naszą jednostkę, która będzie inicjowała atak na bazę. I słuchajcie, przejdźmy sobie jeszcze do tych legendarnych taktyk, bo naprawdę uważam, że tutaj w ogóle tych legendarnych jest najwięcej w porównaniu do pozostałych innych. Zresztą macie tutaj trzy zielone, pięć niebieskich, to macie osiem szarych, a tu macie raz, dwa i piętnaście legendarnych. Jaka to jest dysproporcja. No i przy, przykładowo nalot zadaje obrażenia maksymalnie pięć tysięcy, nie, dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt, tak? dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt, jak mamy go zrobione, a Apokalipsa zadaje przykładowo siedem tysięcy dwieście i ma trzy strzały, to jest dwadzieścia jeden tysięcy. No, to jest chyba dość duża różnica. Lub taki pocisk naprowadzający, on zadaje zamiast dziewięć tysięcy, zadaje piętnaście tysięcy. Jeszcze skraca czas odnawiania taktyki o pięćdziesiąt procent, czyli wykorzystujesz go nie raz na cztery godziny, tylko raz na dwie godziny. Ale dla mnie fenomenalną taktyką, na którą mam nadzieję, że kiedyś uda mi się trafić, to jest bodajże ta taktyka, czekajcie, to jest odnawianiem punktów życia, e, na bazie. O, gdzie to jest? To nie. To jest takie sobie. Tutaj są obrażenia. To jest rekrutacja w walce, to mnie też nie interesuje. To są tarcze. To jest ok, ale to nie jest dla nas najważniejsze. To też nie. To jest ta musztra, którą mam. To jest bardzo fajnie. Jak ją maksymalnie odblokuję, to też troszeczkę pewnie zejdzie.
Ale gdzie jest ta taktyka, którą mi najbardziej na niej zależy? No i teraz jak na złość nie chcę się znaleźć, ale ogólnie jest taka taktyka, która powoduje, że leczymy sześć procent swojej bazy. I ona jest bodajże, jak się najlepiej na maksymalnym poziomie ulepszy, to dostajemy ją co dwie godziny. I to jest mega, mega duży boost, ponieważ, jakby to wytłumaczyć, niszczą was, a waszą bazę, macie pięć procent H P, odpalacie tą umiejętność, dostajecie sześć procent, macie jedenaście procent H P, odpalacie umiejętność raz na dzień regeneracji bazy, dostaniecie dwanaście i pół H P. dwanaście i pół plus pięć to jest siedemnaście i pół, plus sześć to jest dwadzieścia trzy i pół. Po zakończeniu drugiej godziny dostajecie drugie sześć H P K, czyli macie trzydzieści procent prawie bazy, plus dwie godziny regeneracji bazy to jest dwadzieścia pięć procent, więc za dwie godziny gry macie bazę do poziomu pięćdziesiąt pięć procent. Dwie godziny, pięćdziesiąt pięć procent odzyskanego punktu życia raz dziennie, to jest ogromny boost. I teraz kurde, jak na złość, ja muszę ją znaleźć. Ja ją ostatnio sobie czytałem tak z ciekawości. O, dobra, poczekajcie, na spokojnie. To na pewno nie jest atak. To też nie daje. Chorągiew. Flara to jest do myśliwców. Tutaj mamy tarczę. Tutaj mamy regenerację posiłków. Tutaj mamy też regenerację tych posiłków. Czy ona jest jeszcze... A, wiecie co? Bo ona może być dostępna tylko w tych takich specjalnych wydarzeniach. I nawet jej tutaj teraz nie ma pokazanej. Ja sobie ją gdzieś musiałem przeczytać gdzieś indziej. O, chyba tak to właśnie wygląda. No mniejsza, no musicie mi uwierzyć na słowo, że jest taka właśnie umiejętność, która zwiększa ten, e, regenerację punktów życia bazy. Ja nie pamiętam, gdzie ja ją po prostu znalazłem i przeczytałem sobie od niej. Czekaj, to są podręczniki, to jest to, co mamy. Ale poczekajcie. O, to jest to, widzicie? Nie, to jest, to nie jest to, poczekajcie. Ona miała taki... O, to jest ta, widzicie? Szczegóły taktyki. Ona ma coś takiego, że jak ma maksymalny poziom, to nie dość, że regeneruje waszą punkty waszej bazy o sześć procent w ciągu pięciu minut, to jeszcze na maksymalnym poziomie e, zmniejsza koszt skupienia, ta, aha, taktycznie pięćdziesiąt procent. A, to jest tylko raz na cztery godziny, tak? A, to sorry, to pomyliło mi się troszeczkę. A, to jest wydarzenie Droga do Męstwa. Mm, dobra, ale to jest bardzo fajna taktyka i tak te sześć procent to jest dużo, moim zdaniem. Wartość procentowa odzyskania punktu życia, a to przepraszam, to sześć jest na pierwszym poziomie, to aż piętnaście odzyskujemy w ciągu tych czterech godzin. Czyli jak założymy, to mamy tak piętnaście plus pięć to jest dwadzieścia, do tego dolatuje nam dwanaście i pół z odnowienia bazy, to mamy trzydzieści dwa i pół i w ciągu dwóch godzin regeneruje nam się około dwadzieścia pięć procent bazy. Przynajmniej w moim przypadku, no to mamy ponad pięćdziesiąt procent, nie? No to jeszcze lepiej tak naprawdę. Jeszcze zmniejsza koszt skupienia i zwiększa odporność bazy na obrażenia. No też bardzo fajnie.
Więc takie właśnie, takie coś taktyki próbujemy uderzyć i prosiłbym was, żebyście inwestowali w te taktyki i używali ich na polu bitwy, bo one się regenerują, my nic nie tracimy. I teraz słuchajcie, przejdziemy sobie do filmiku, w którym połączymy parę rzeczy. Przede wszystkim tutaj wylądowałem sobie, to było bodajże wczoraj, więc fajnie, że ten filmik tutaj też powstanie dopiero dzisiaj. I teraz tak, ja sobie załączyłem obronę tarczy, czyli tą obronę wzmocnienia, ponieważ wiedziałem, to jest ich fort, który przejmują od naszego sojusznika, więc wiedziałem, że oni mają tylko dwie godziny czasu, żeby mnie zniszczyć, więc uaktywnienie tej tarczy było jak najbardziej na plus. Odpaliłem sobie boosta piętnaście do obrażeń, bo nic innego nie miałem. I teraz słuchajcie, patrzcie jak to wygląda. Ja wiem, że oni będą mnie atakować. Czasami, słuchajcie, czołg, który zacznie atakować, daje emotkę, żeby reszta grup A G wiedziała o tym, że będzie za chwilę atak. I teraz ja troszeczkę tu przyspieszę, sobie coś tam sprawdzałem, czasami tutaj jakieś bombowce wysyłałem. O, ty, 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 ty. I ja sobie po prostu tutaj sobie bombowce wysyłam. Czasami tutaj raz lepiej, raz gorzej mi to wychodziło. I teraz patrzcie. Od tego momentu. Widzicie, ten daje tutaj oficer znak, że będzie atak. Ja wcześniej sobie na mojej najsilniejszej artylerii, bo to jest najważniejsza, najsilniejsza artyleria, patrzcie, ustawiam sobie najsilniejszą artylerię, tam jest kąsająca pięść plus e, srebrzysty płomień, czyli to, co daje A O E, ustawiam sobie nalot. Ja sobie tutaj już szukam celu, który najprawdopodobniej będzie inicjował. Jest to przeważnie piechota lub super czołg, super heavy, który ma najwięcej mocy. I on tutaj inicjuje, że będzie sobie na pewno mnie atakował. I patrzcie, co tu się dzieje. Tutaj gracz ma trzydzieści dziewięć i pół miliona. Dostał z nalotu, zniknął. I ja tutaj, widzicie, to agro zaczyna bić od jednostek. I teraz tak, bardzo ważne, czasami jest tak, że to agro przerzuci się na kolejnego super heavyka i nie macie, ale w tym momencie ja wiedziałem, że to jest bardzo dużo artylerii i tych jednostek, które może przytankować, to był jeden czy tam dwa super heavyki, więc ja zdecydowałem się na nalot, a nie na wzmocnienie bazy, tak? No i słuchajcie, no i tutaj zaczyna się po prostu gra. To sobie jeszcze jakieś bombocy wysyłają. Ja już w tym momencie wiem, że no dużo artylerii ciężkiej im padło i tutaj są piękne po prostu straty, które sobie sieją, nie? To jest krótki filmik, nie wiem, trwa może minutkę jakoś mniej więcej. I tak właśnie można fajnie się tutaj bronić. W momencie, kiedy bym zaktywował tarczę, to istniała duża szansa, że <coughs> ten super heavy mógłby wytrzymać o wiele, wiele za dużo. Pomimo tego, że wiedziałem, że mam tą tarczę tutaj, tą na nieuchronność, to i tak bardziej opłacało mi się z tego nalotu uderzyć. No i tutaj jakby zakończyliśmy walkę. Będzie na pewno druga tura była. Trzeba podziękować przeciwnikom za oddanie kilku killi dla nas, bo trzeba być kulturalnym. Tutaj sobie jeszcze A T G wystawiam do tego, aby po prostu dobić. Tu mi zostało pięćdziesiąt sześć procent i chciałem tutaj sprawdzić tą metodę, czy jak doregeneruję do sześćdziesięciu procent, to ta tarcza będzie. I z tego co kojarzę, nie udało mi się nagrać tego filmiku, bo coś mi tam po prostu źle się załączyły przyciski, ale z tego co pamiętam, to ta tarcza mi się pojawiła po tym, jak dobiłem do sześćdziesięciu procent. Tutaj w filmiku końcowym powinien być też pokazany wynik, ile nam się udało. I słuchajcie, przy obronie tego, sobie tutaj czekamy, poczekajcie, mm, bo nie pamiętam dokładnie, ile tam było. Mm, będzie tutaj pokazane w tym filmiku? Dobra, jak tutaj nie ma, to wam wrzucę w tym momencie, dostaniecie screena, ile tam wyszło z tego filmiku. I tak właśnie oto w tym momencie możecie sobie bardzo fajnie nabijać killa. Ale żeby to robić, no to trzeba mieć raz, że artylerię zrobioną, czy tam jednostki, które niszczą. Dwa, poziom życia waszej bazy najlepiej, żeby windował się tam około jeden miliard, bo jednak musicie troszeczkę wytrzymać. Jak macie bazę, co ma dwieście trzysta milionów, no to jakby to dużo wam nie pomoże, tak? Szybciej wam się zaktywuje ta tarcza, więc to jest dla was jedyny plus raz na te trzy dni, tak? Mam nadzieję, że ten filmik wam pomógł w dalszej grze. Słuchajcie, będzie teraz niebawem filmik poświęcony bombowcom. Chodzi o to, o właśnie taki filmik, który wczoraj nagrywaliśmy. Jak fajnie wykorzystywać te bombowce na polu bitwy i co możecie zrobić. Wczoraj naprawdę zjechaliśmy gracza top, top bodajże, poczekajcie, jestem teraz tutaj top trzy, top dwa to tego Brodiego, który jest top trzy, to zjechaliśmy bombowcami dosłownie w ciągu dwóch minut i nie mógł nic zrobić. Totalnie siedział w bazie i po prostu płakał tam, bo nie mógł nic zrobić. I będzie też filmik, e, najprawdopodobniej jutro odnośnie tego, w jaki sposób łatwo zbierać statuetki oficerów i ile ich możemy zrobić. Ja zrobiłem sobie już Excela do tego filmiku, żeby mieć jutro łatwiej. I powiem wam, że nawet nie wiedziałem, że tak dużą ilość możemy w ciągu miesiąca zebrać tych statuetek oficera. I to wszystko będzie w kolejnym odcinku dla was. Mam nadzieję, że wam się ten filmik podobał. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!